Cześć, z tej strony Michał Undra dla naturalne kropka p l. Dzisiaj porozmawiamy sobie o SIBO. SIBO jest to skrót od przerostu bakterii w jelicie cienkim. Polega to na tym, że standardowo najwięcej bakterii w naszym jelicie występuje w jelicie grubym, który jest dalszą częścią układu pokarmowego niż jelito cienkie. W przypadku SIBO właśnie występuje przerost w jelicie cienkim. Powstaje to na przykład w ten sposób, że różnego rodzaju zmiany anatomiczne, stany zapalne, problemy z trawieniem czy inne, na przykład dieta, stres, wpływają na to, że albo na przykład bakterie z jelita grubego cofają się do jelita cienkiego, albo na przykład też po prostu w żołądku jedzenie nam się nie trawi i wpływa to na to, co w jelitach rzeczywiście fermentuje i się gromadzi. Tutaj SIBO jest jedną z najczęstszych przyczyn zespołu jelita drażliwego, to znaczy jeżeli mamy wzdęcia, biegunki, zaparcia, przelewanie się w jelitach i tak dalej, tego typu objawy i nie możemy znaleźć przyczyny, wykluczyliśmy stany zapalne, zdecydowanie warto poszukać diagnozy też pod względem SIBO. SIBO jest też taką jednostką chorobową nawracającą, tak? Ona lubi często niestety wracać, dosyć ciężko jest ją też wyleczyć, więc tutaj, no, tutaj stosowanie jakichś tam technik, czy leków, czy suplementów, czy diet może być dosyć uciążliwe, bo po prostu ten problem bywa nawracający i długofalowy. Jak się diagnozuje SIBO? Najlepiej wykonać jest wodorowo-metanowy test oddechowy z laktulozą i tutaj bardzo ważne jest, że my, żeby to był wodorowo-metanowy test oddechowy. Często robi się najczęściej po prostu wodorowy, met-, wodorowy test oddechowy, gdzie nie bada się metanu, tak? Te dwa y, gazy jest bardzo warto po prostu razem badać, żeby mieć pełny pogląd na to, co rzeczywiście w naszych jelitach fermentuje. I bardzo ważne, że powinno się wykonywać ten test z laktulozą, a nie z glukozą czy z innym cukrem. Polega to na tym, że wypijamy laktulozę, czyli taki cukier, i potem wdmuchamy w rurkę gastrolizera przez trzy godziny i mierzymy w wydychanym powietrzu właśnie metan i wodór. Pod względem diety najczęściej polecana jest dieta FODMAPs. Dieta FODMAPs eliminująca produkty fermentujące, jednak ta dieta powinna być dostosowana indywidualnie, to znaczy nawet jeżeli jakieś produkty są uważane za wysoko fermentujące według tabelki, jeżeli nam nie szkodzą, to nie powinniśmy ich unikać, bo ogólnie produkty wysoko fermentujące przeważnie są uważane za bardzo zdrowe, takie jak warzywa czy owoce. Tutaj pod względem błonnika bardzo często trzeba uważać właśnie z podażą błonnika w przypadku chorób takich jak właśnie jednostek chorobowych jak SIBO, czyli ogólnie w dysbiozie, ponieważ taki błonnik dosyć mocno może nasilać objawy. I tutaj są oczywiście różne rodzaje błonnika, czy tutaj błonnik w postaci babki płesznik, czy błonnik w postaci na przykład skrobi opornej, czy inny. On może te fermentacje i gazy nasilać, więc warto tutaj z tym działać ostrożnie, tak samo pod względem diety i błonnika. Pod względem leczenia standardowego oczywiście bardzo często stosuje się antybiotyki, które przepisuje lekarz i one bywają bardzo skuteczne, więc warto na pewno do lekarza też z taką diagnozą się udać. Pod względem takiej terapii ziołowej często stosuje się też połączenie berberyny i alicyny, czyli ekstraktu z czosnku, które też mogą mieć korzystny wpływ właśnie na przyrost takich bakterii w jelicie cienkim. Jednak oczywiście nie jest to aż tak skuteczne jak antybiotyki, chociaż efekty uboczne przeważnie są mniejsze. To oczywiście zależy już indywidualnie od nas. Ponieważ SIBO najczęściej jest biegunkowe, zaparciowe albo też mieszane, czyli dominują biegunki, dominują zaparcia, albo mamy na przemian zarówno biegunki, jak i zaparcia. W przypadku problemów biegunkowych bardzo dobrze sprawdzi się też węgiel aktywny. Węgiel aktywny jest jedną z lepszych rzeczy, która rzeczywiście na biegunki, szczególnie uciążliwe, długofalowe, wpływa korzystnie, po prostu te biegunki hamuje. Węgiel aktywny stosowany jest wtedy w większych dawkach. Jeżeli mamy SIBO zaparciowe, mamy problemy z pełnym wypróżnieniem, czy chodzimy do toalety na przykład raz na trzy dni, raz na tydzień, raz na dwa tygodnie, bo i takie z takimi przypadkami się spotkałem, wtedy bardziej stosuje się prokinetyki, takie jak Iberogast, Prokit, czy na przykład też L D N, czyli naltrekson, tutaj żeby po prostu tę kinetykę jelit pobudzić. Bardzo często też właśnie ta kinetyka jelit i taki kompleks M M C są zaburzone i stąd też to SIBO powstaje. Oczywiście redukcja stresu, aktywność fizyczna, sen, dieta to wszystko dosyć mocno na pracę naszych jelit, układu pokarmowego i na SIBO wpływa, dlatego warto dbać o nasze zdrowie też kompleksowo, bo tak jak mówiłem, niestety ta choroba lubi nawracać, te objawy bardzo często nawracają, szczególnie jeżeli na przykład pojawia się jakiś nowy stres, ten stres się nasila, bo to bardzo mocno oczywiście na układ pokarmowy i na te objawy wpływa, także no tutaj takie działanie przeważnie i leczenie tego SIBO zajmuje dosyć długo.